Poniedziałek, czwartego marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i moi kochani, zaczyna nam się nowy tydzień, a wraz z nim będziemy mieć pełno werwy. Poczujemy się wyzwoleni, niezależni, nieobciążeni niczym. Startujemy do przodu z nowymi pomysłami. Tym razem mamy taki powerek w sobie, chęć do działania. Możliwe spotkania rodzinne, możliwe, że jakieś szkolenia nam się przyszykują, ewentualnie ktoś nas gdzieś zaprosi. Może to być randka, a może to być zwykłe spotkanie koleżeńskie lub będziemy wisieć na telefonie. W pracy też będziemy ukradkiem coś załatwiać prywatnego, czy to na telefonach, czy to na komputerach. Takie kradzenie czasu dla siebie. Ktoś z Was postanowi coś kupić, ktoś zaklepać wycieczkę. Może się odezwać osoba z przeszłości. Moi kochani, osoby samotne mogą mieć randkę z dawną swoją miłością. Możecie też poznać kogoś, kto poruszy wasze serducho. Yy, warto też zadzwonić do kogoś, z kim mieliście gdzieś kiedyś jakąś sesję i po prostu najzwyczajniej w świecie porozmawiać, tak jakby nigdy nic się nie stało, a zobaczycie, ile cudu może sprawić taka rozmowa, taki telefon. Życzę cudownego poniedziałku i zapraszam na kanał YouTube Wiedmiła Renata na więcej filmów.